Halo, halo, dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z misji kooperacji C S G O. Niestety on będzie z punktu widzenia mojego brata, bo raz, że lepiej strzela, dwa, że ma komputer, trzy, ma myszkę, a cztery, startujemy. Musimy zabić piętnastu przeciwników z broni nowa, czyli nasza stara dobra pompa.
Ciekawe, jak to wyjdzie. Zdziwię się, jak dostaniemy w pierdol. Jak szybko pójdzie, to się od razu drugi nagra, nie?
piętnaście rund na ukończenie zadania.
Powinniśmy zdążyć. <laughs> Chyba. Bo to jest za pojebaną mapa.
Co z tych nowych? Było coś pojebanego. O, jak ja chciałem mieć tak cały czas dwieście dziewięćdziesiąt F P S-ów.
Ja pierdolę. <laughs>
A tej końcówki nie mam.
O, pięć siedem.
To trzeba znowu pozabijać, nie?
Co trzeba? Znowu, no. piętnaście.
Jeden oklepuje, drugi dobija.
What the fuck. O chuj, przyszli.
Czekaj jeszcze, czekaj, no. Muszę węgla dosypać.
No weź chomika, kurwa, popędź. O kurwa. <laughs> Mieścił z pompy. <laughs> Dobra, jedziemy.
A, to musimy najpierw rozstrugać na nowe.
No, trzeba się jakoś rozstawić, gdzie idziesz.
Skąd oni przychodzą?
Stamtąd, albo stamtąd, albo stamtąd.
Ja idę tu. Mogę tam iść?
Ja idź. Ja gdzieś tu siuknę. <laughs> Za to, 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 to gówno.
Czemu ja takie znaki wodne, antyterroryści i terroryści?
Ja nie wiem. Może ci się coś zbugowało.
Idą.
Kędych to?
No.
No i zajebiście. O kurwa, coś mi tito. Czekaj, mam już na pompę. Ciężki, nowa. I se kurwa szhaj granatę kupię.
Nie, dzięki, kurwa.
No bo nie miałem hajsu. Zostało mi tylko osiemset.
Nie, ale wybijesz wszystkich, ja nie mam hajsu. Słowa mi brakuje, kurwa.
Teraz to?
Najlepiej by było, jakby tu jeden stał, albo gdzieś, ubił ich z pięć siedem, a drugi z shotguna i po prostu wyczyścił.
No.
Z drugiej strony chyba idą, co?
Nie wiem.
Gorzej jak z kałachami wylecą, kurwa.
Idą z, z mojej. Kurwa, fajnie by było. Kurwa, gdzie jest jeszcze jeden?
Tu gdzieś.
Nie, to jest kurwa decoy.
A w ogóle nikogo nie zabiłem z tej pompy tak w ogóle, nie? Masz, weź to kurwa ode mnie. Z tego...
Ja pierdolę.
<laughs> No to pierdolę. Macie tu jakieś granaty, panocki? Coś tu macie, cokolwiek? Gloki se kurwa w dupę wsadźcie. O! Pewnie teraz stąd przybiegną, co? Skąd idą? Znowu stamtąd? Ty, coś tam leżało na górze. Kurwa, tu nie idzie przejść. Co, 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 co? Kurwa. Chujnia. Skąd strzelają? Ole ryj.
Gdzie on kurwa jest?
<laughs> Nie wiem. Idzie od mojej strony.
Tu?
Ja. Flashnąć ci? O, zajebiście. Mam na pompę. W ogóle ten kurwa smoke jest bez sensu, bo oni i tak przez to przechodzą.
No, tylko że tutaj flash jest dobry. Nie jest taka zła ta misja. Coś przecież będzie gorzej. Może kałachy wiadą, to twoje chyba idą.
Pot. Teraz pewnie ja.
Chociaż?
Nie wiem, umiesz czysto. Znowu z twojej?
O kurwa, kałachy.
O chuj.
Wszyscy. Tu idź, obejdź, obejdź. Koniec Sewenem daję. Nie pierdol się nawet. No, coś jeszcze wzięli. Hej.
Kurwa. Ja pierdolę, kem zjeba.
Mamy pieniądze?
Nie. Od nowa.
Mamy pieniądze.
Lol, ty mórz. Aj, nie mum. Ale nie, nie to bronią.
Trzeba to kurwa zabić, nie? Ja pierdolę.
O chuj. Idę raz.
O!
O kurwa, tu nie można przechodzić, zapomniałem. Bo mnie kurwa...
Mogę stać?
I tam gdzieś idą, czy nie?
Nie, nie, nie. Kurwa, zniknęli.
No, się cofnęli. Tak, ciekawe, którędy wyjdą.
Pierdolę. O kurwa.
Masz hajs? Dobra, czekaj, to dziś wypierdolę tam.
Do fontanny go tam gdzieś rzuć jak jest jakiś.
Na górę to go wrzuciłem. Chociaż, chodź tu. To ja ci tu może podbustuję na górę.
Nie, jest przy włączonym przenikanie, patrz.
A to kurwa chuj.
Kurwa, pożygałem się.
<laughs> Zdrowie. O kurwa, znowu z tej samej strony. Kurwa, jebnąłem cię. O chuj, nie zadaje się obrażeń.
Nie trafiłem.
To coś leży w ogóle? Glock, Glock, Glock. W chuj Glocku. Zaś czekanie.
sześćdziesiąt. Dwie rundy musimy jeszcze grać.
O, patrz, jestem tu.
Mm. Kurwa, cisza tutaj.
Tu idą. Od strony, uważaj. Mhm.
O, nice.
Kurwa, jak ja zjeba. Na blisko. <laughs> W list. W ryj z decoya dostałem. Tam jest.
Jest sam? Może. Chodź.
<laughs> Jeszcze kurwa pięciu.
Zaraz awkę kupię.
Co?
Awkę zaraz kupię.
Ale nie, jak zrobimy tych piętnastu, chyba już będzie koniec w ogóle.
Jebany decoy.
Idą?
Co? Nie wiem. Jak sobie rzucam.
O, idą od strony kurwa środka, tak mniej więcej. Czy mi się tak wydaje. Strzelali tam. O kurwa, mam pięć H P.
Kurwa, mleko sobie zrobiłem.
Od prawej. O kurwa.
Ja jebie.
I od nowa. Ja pierdolę.
Po prawej.
O, przynajmniej mam hajsy. Jedno dobre.
Żołnierz.
Co jest?
Pierdalają z tymi kurwa kałachami, to mnie boli.
No, to jest najgorsze. Jak będą zadania z awką, to będzie jeszcze easy.
Jo. Ja musiałem ich wyjebać tak granat na ryj.
Idą? Ja?
No. <laughs> Next one.
Skąd? Masz go?
Jop.
Kurwa, tylko osiemdziesiąt H P jest ta apteczka?
Nie, dostaje się pięćdziesiąt H P za ten. Za przeżycie fali. Zdrówko.
Nie chodzi. Yy.
Kurwa, góra. Kurwa, nic nie widzę. Gdzieś tu przeszli. <laughs> Jeszcze ostatni to jest.
Kurwa, polowanie, nie?
To jeszcze pięciu. Teraz kałachami będą na sto procent. Kurwa, przed chwilą wychodziło. Pierdolę. Nie ma tu. Pewnie znowu od twojej strony, trzeba flash tam daleko.
Środek. Są tu? Trzymasz ich, czy?
Kurwa! Hm. Dobra, jeszcze kurwa dwóch zostało.
Nice. Dawaj go z pistoletem. Z dwóch flanku daj. Jebana. Ładnie. Ja się odrodzę? Ja.
Jo, ostatni został. Do zabicia.
Już lepiej go tak zajebać, kurwa, niż...
No kurwa, przed chwilą wychodziło.
Gdzie to kurwa znowu są?
Środek znowu. No.
No, bardzo ładnie się udało.
O, zajebiście.
No. To było na tyle w pierwszym odcinku. Zobaczymy, jak pójdzie dalej. Do zobaczenia.
Do następnego. Narka.